No dzień dobry. Chciałem ogółem powiedzieć dzień dobry paniom i panom. Ogółem chciałem powiedzieć swoją historię. Jako byłem w szkole podstawowej, całe te, mieszkałem na starej dzielnicy, na Bema, na Angielskiej i po prostu była zima, a lubiłem bardzo zjeżdżać. Tam teraz Magdalenka jest naokoło zagradzona. Tam już nie wejdziesz, a tam białoruska ta jest, pałac taki. I po prostu chodziliśmy na sanie, był śnieg, całe te górki i weszłem w jednym sezonie, mogę powiedzieć, mogę się przyznać, to jest ogółem historia. Majora historia. Któryś dzień była zima, o śnieżna, trochę mroźna i miałem drewniane, kupili mi drewniane sanie. Całe te poszedłem, chyba tam nas było trzech, jeszcze jedna taka dziewczyna, bo każdy sanki miał. A była taka zjeżdżalnia, tak, zjeżdżalnia i skocznia. Dziura i skocznia i drzewa naokoło były. I fajnie się zjeżdżało, całe te, ale fajnie, całe te. Tylko ciężko było wejść, bo po prostu no, śnieg, lód, ciężko było z saniami wejść na górę.
Ślisko było.
Proszę mi nie przeszkadzać. I po prostu któryś raz, nie wiem, 15, 20, nie pamiętam już, to było bardzo dawno temu. Wlazłem na sanie, a zjeżdżaliśmy, kto szybciej zjedzie. Ja na skocznie, całą te i jak na skoczni trzymałem się sanie, trzymam się, całe te i tu skocznie. Chloś, uu. Jak spadłem na ziemię, zarzuciło mnie i pierdolnąłem w drzewo. Sanki rozjebałem. <laughs> Całe poszły w pizdu i nogi o, całe tylko blizny. Jak pierdolnął w drzewo, <laughs> dobrze mi się nic nie stało. To po prostu sanki się rozsypały tak jak butelka po mleku by pękła i nie było co zbierać. Ja już nie zbierał, tylko krzyczeli non stop u mnie w rodzinie. Znów sanki. Rozpierdolił sanki. I całe te. I po prostu tak A nawet na tutaj całym te, na takie sanki zrobiliśmy z blachy. Taka gruba blacha, ledwo wygięliśmy całe te i na górki. Jak taka górka duża, o cholera, jaka duża. Jak sunęło się, też górka była. Jak wyskoczyli, walnęli, sanki poleciały, a my leżymy na... I po prostu to jest historia i ogółem wam opowiadam swoje dzieciństwo. Temu teraz ogółem jestem majorem, który pewne chwile zgrozy, całe te, że przeżył, że no, pewne rzeczy, no jakby w drzewo bym saniami i czachą, to nie byłoby mnie co zbierać już.
Panie majorze, a mogę pytanie zadać?
Proszę nie przeszkadzać mi.
Ale jedno pytanie tylko.
Proszę nie przeszkadzać. Ja panu przeszkadzam?
Nie, ale chcę zadać jedno pytanie tylko.
no Ja nie odpowiadam. Ja nie będę nagrywał w taki sposób.